Witamy na skoczni Willingen. Przed nami konkurs indywidualny. Miejmy nadzieję, że odbędzie się bez przeszkód, bo jest dosyć wietrznie. Po wczorajszym sukcesie nie mielibyśmy nic przeciwko, żeby dziś znów usłyszeć tutaj Mazurek Dąbrowskiego. Szansa jest, bo Kamil dalej skacze bardzo dobrze. Rywale będą też groźni, szczególnie Stefan Kraft, Andreas Wellinger. Oni pokazywali się wczoraj z bardzo dobrej strony, także podczas treningu. Na pewno będzie tutaj wiatr miał duży wpływ na skoki. Ma wiać do pięciu metrów na sekundę. Usytuowanie skoczni jest takie, że troszeczkę od tego wiatru jest osłonięta, ale, ale nie do końca niestety. Bardzo wielu polskich kibiców zmierza na skocznię, aby tutaj jeszcze bardziej dopingować Polaków. Wydaje się, że dzisiaj może być więcej kibiców z Polski niż z Niemiec na trybunach. Oby tylko nie wygrał dzisiaj wiatr. Oprócz Kamila Stocha z Polaków mocni będą, powinni być także Piotr Żyła, Dawid Kubacki, Maciej Kot. Udowodnić swą przydatność drużynie będzie chciał też Jan Ziobro, a także Stefan Hula, więc emocji nie powinno zabraknąć, oby tylko się udało przeprowadzić konkurs.
Auf unserer Facebook-Seite Skisprung Party Willingen, da.